W miłości też czegoś takiego na przykład, albo w jakichś niektórych relacjach, że często sobie usprawiedliwiamy na siłę, powiedzmy, swoje zachowania, żeby nie bolało?
Wszyscy tak mamy.
Hmm.
Łatwiej wtedy jest.
Ale czy to nie jest zakrzywianie rzeczywistości?
Jest.
I teraz pytanie, czy my, zakrzywiając rzeczywistość, jesteśmy w stanie wyciągnąć z tego wnioski i będzie to dla nas jakąś lekcją, czy tylko robimy sobie dobrze na chwilę?
Od tego zacznijmy, że nie jesteśmy bogami, tylko mamy jakiś tam pierwiastek z Boga. Ja wiem, że nie jesteś religijny. Ja y, nie wierzę w żadną tam religię, ale w, w Boga wierzę.
Nie, nie jestem. Mhm.
Więc my nie jesteśmy idealni. Od tego zacznijmy, że nie róbmy z siebie y, idealnych ludzi. Jesteśmy tutaj, żeby się uczyć, żeby się szlifować, tak?
Nie jesteśmy w stanie.
Żyjemy też w świecie materialnym.
Ja nie mówię, że trzeba robić z kogoś świętego, tylko dałem jakby taką tezę, nie? Że gdybyśmy nie usprawiedliwiali niektórych swoich zachowań, to myślę, że łatwiej byłoby nam wtedy wysunąć pewne wnioski i właśnie to, co powiedziałaś, że no idąc przez życie cały czas się uczymy.
Mhm. Mhm.
To jak się nauczyć czegoś, skoro my dane zachowanie sobie usprawiedliwimy?